Witam serdecznie, nazywam się Agata Rytwińska-Swatek i jestem farmaceutką pracującą na co dzień w aptece. W dzisiejszym odcinku z cyklu Pacjent z objawami przeziębienia w aptece opowiem o wpływie cynku na organizm człowieka ze szczególnym uwzględnieniem jego znaczenia w budowaniu odporności. Materiał ten jak zawsze został przygotowany we współpracy z serwisem aptekarz.pl. Zapraszam do oglądania. Cynk to mikroelement występujący naturalnie we wszystkich komórkach i płynach ustrojowych organizmu człowieka. Najwięcej jest go w skórze, kościach, włosach i czerwonych krwinkach. Cynk to pierwiastek niezbędny do prawidłowego funkcjonowania organizmu, ponieważ pełni w nim wiele istotnych funkcji. Między innymi utrzymuje prawidłową przemianę materii, bierze udział w metabolizmie wewnątrzkomórkowym, gdyż jest aktywatorem enzymów, działa antyoksydacyjnie, chroniąc komórki przed szkodliwym działaniem wolnych rodników, bierze udział w regulowaniu pracy narządów wewnętrznych, w tym przede wszystkim trzustki, czym wpływa na proces wydzielania insuliny, oddziałuje na funkcjonowanie układu nerwowego, poprawiając pamięć i koncentrację oraz wspiera układ krążenia, stabilizując ciśnienie krwi. Ponadto cynk wspomaga również procesy odpornościowe człowieka, ponieważ posiada właściwości immunomodulacyjne. Pierwiastek ten bierze udział w tworzeniu i przyspieszaniu dojrzewania limfocytów T, fagocytów i komórek natural killers, czyli komórek układu odpornościowego zwalczających w organizmie wszelkie czynniki chorobotwórcze. Cynk może także złagodzić przebieg i skrócić czas trwania infekcji górnych dróg oddechowych wywołanych rinowirusami poprzez uniemożliwienie im przyłączenia się do błony śluzowej nosa. Istnieją badania naukowe dowodzące, że zażywanie cynku w okresie przeziębienia może skrócić czas infekcji. Zapotrzebowanie dobowe na cynk jest różne w zależności od wieku i płci pacjenta. Przyjmuje się, że dla dzieci do 9 roku życia wynosi ono 10 mg, u dziewcząt i kobiet od 10 do 13 mg, u kobiet ciężarnych od 12 do 16 mg, a u chłopców i mężczyzn od 14 do 16 mg cynku dziennie. Taką ilość cynku można dostarczyć w zbilansowanej diecie. Jego naturalnymi źródłami są głównie pestki dyni, kakao, orzechy nerkowca, słonecznik, olej lniany oraz sezam. Wśród źródeł zwierzęcych są to owoce morza, wątróbka i żółtko jaja. Warto podkreślić, że cynk ze źródeł zwierzęcych wchłania się zdecydowanie lepiej niż ze źródeł roślinnych. Wchłanianie cynku ma miejsce głównie w jelicie cienkim, w mniejszym stopniu w żołądku i w jelicie grubym. Przyswajalność cynku zależy nie tylko od stopnia wchłaniania się w przewodzie pokarmowym, ale także od innych czynników, takich jak aktualne zapotrzebowanie organizmu, stężenie hormonów, czynności wątroby i nerek, istniejące choroby oraz stres.
Dlatego dieta nie zawsze jest wystarczającym źródłem tego pierwiastka. Niski poziom cynku objawia się zwiększoną zapadalnością na infekcje górnych dróg oddechowych, wypadaniem włosów, złą kondycją skóry, ciągłym uczuciem zmęczenia, utratą apetytu oraz zaburzeniami koncentracji. Jego niski poziom może sprzyjać powstawaniu insulinooporności oraz rozwojowi cukrzycy typu drugiego. Niedobory tego pierwiastka są spowodowane głównie chorobami związanymi z problemami z wchłanianiem w przewodzie pokarmowym oraz nieodpowiednią dietą, w szczególności przy diecie niskobiałkowej i diecie wegańskiej. Obniżone przyswajanie cynku powodują również fityniany, kwas foliowy, wapń, żelazo, miedź, błonnik oraz alkohol. Stosowanie leków alkalizujących, substancji chelatujących np. Penicylaminy, środków antykoncepcyjnych i moczopędnych również upośledza jego wchłanianie, co może doprowadzić do wystąpienia niedoborów. Osoby przyjmujące tetracykliny powinny uważać przy stosowaniu cynku, ponieważ może to zmniejszyć wchłanianie tetracyklin. Aby uzupełnić braki cynku w organizmie, dozwolone jest spożywanie od 25 do 40 mg cynku dziennie. Takie dawki mogą być jednak stosowane do 30 dni bez konsultacji z lekarzem. Warto doradzić pacjentowi przy wyborze preparatu z cynkiem, ponieważ na rynku istnieje wiele różnych jego form. Najlepiej polecić cynk organiczny, czyli pochodzący z organicznego źródła. Za najlepiej przyswajalny uważa się cynk pod postacią chelatu aminokwasowego, co oznacza, że cynk jest poddawany chelatowaniu, czyli nadawaniu cząsteczkom organicznym ładunku elektrycznego, który pozwala na przyciąganie minerału. To sprawia, że wzrasta stężenie oraz złożoność pierwiastka w cząsteczce, co w konsekwencji zwiększa ilość cynku w cynku. Jeśli nie ma wskazań do suplementacji cynku, nie należy go przyjmować, ponieważ jego nadmiar może być tak samo groźny, jak jego niedobór. Warto poinformować o tym pacjenta. Podwyższony poziom cynku może prowadzić na przykład do zaburzeń gospodarki lipidowej i odpowiedzi immunologicznej oraz do zaburzeń metabolizmu miedzi i żelaza, co w cięższych przypadkach może doprowadzić do anemii. Nadmiar cynku może także sprzyjać rozwojowi choroby Alzheimera. Ostre przedawkowanie objawia się bólem brzucha, nudnościami, wymiotami, biegunką, osłabieniem, spadkiem apetytu i bólami głowy. W celu sprawdzenia poziomu cynku w organizmie polecane jest wykonanie badania stężenia cynku w surowicy krwi, możliwe do wykonania w większości laboratoriów. Mam nadzieję, że wystarczająco przybliżyłam Państwu dzisiejszy temat. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału Farmacja TV oraz do lajkowania materiału.